Ej, typie, co ty tu robisz?
Wiadomo, mam dla ciebie mieszkanie, wiadomo, za, wiadomo, darmo.
O, fajnie, ale jak?
Jak skończysz 17 lat, to będziesz płacić, ale mało i dostaniesz ubranie.
Ok, to chodźmy.
Okej, jesteśmy na miejscu.
O, nawet fajny domek.
Chodź do środka. Dobra, to twoje przyszłe mieszkanie. Masz tutaj do podpisania. Jak podpiszesz, jest twoje.
O. Jezu, kto mnie znowu budzi? Ach, nawet nie dadzą się wyspać. Ała, ogar, typie, Jezu, hał.
Siema.
No siema. Pierwszy dzień już wiercą. Co to ma być?
Ej, dobra, ogarnij tego sąsiada, bo mnie wkurwia, serio, ja nie mogę, co to w ogóle jest?
Nikogo nie ma. Chyba. Chociaż jest przecież wiercenie, to nie ma sensu. No, co? Co? Gdzie on jest? Poszedł sobie? Ech. Powiedział, że zostanie. Co za typ. Poranna toaleta dobra dla człowieka. Co to? Aha, no to super. Ja nie mogę. Co to jest za miejsce? Na początku ktoś wierci, potem w ogóle pojawiają się znikąd petardy. Ale dobra, darmowy to biorę w sumie. Fajnie. Nie przeszkadza mi to.
Co? Nie ma go? A, no to co się z nim stało? Dobra, tu się jednak coś dzieje. To nie wiem, co może się tu dziać, bo wszystko wydawało się takie normalne, ale chyba muszę zacząć szukać go, bo to jest dziwne. Typie, kim ty jesteś? Czemu w ogóle... Daj mi wejść tam, bo zabiję ciebie. Dobra, żarcik, ja nie umiem. Ale co ty tu robisz? Weź, daj mi wejść.
Nie ma wejścia, ponieważ, no wiadomo, jest zamknięte i są remonty, bo jeszcze poprzednia osoba, jak się wyprowadzała, to zostawiła parę zniszczeń i musimy to naprawić.
Dobra, po prostu pochodzę po sąsiadach, nie wiem. Jeszcze nie sprawdzałem sąsiadów w sumie, więc przydałoby się. Aha.
Kim jesteś i czego chcesz?
Ja chcę porozmawiać o tym, co tu się dzieje. Jeśli pan wie.
Widziałem dużo rzeczy, dużo krwi wszędzie. Boję się, że to mi się stanie. Pomocy, pomocy.
O, otwarte. Dzień dobry. Halo, proszę pana. Może już naprawili. O, tak. Dobra, więc nowy dzień, nowy ja. Nie, chwila, co? Dobra, więc wpadłem na pomysł, że sobie zobaczę, może na komputerze coś jest, bo wiadomo, na pewno ten hotel ma jakąś stronę. No. O, dobra, włączył się. Blok coś tam, to blok dla wybrańców i że no super, super. No, blok coś tam oferuje miłą atmosferę, no super, niska cena, no fajnie, fajnie, ale to nie to. Okej, to może być to. O, tak. Co to jest? Dobra, nie działa. O, to ten co?
Ała, au, co się stało? Czemu wszystko mnie boli? Au, au. Co się stało z moim laptopem? Super, fajnie, super. Wiadomo, idę dzisiaj, nie wiem, wyjść stąd, bo siedziałem tu za długo. W tym bloku. No, dobry pomysł.
Petardy dla pana. No ale proszę zapłacić. Nie dam tego dla pana, dopóki pan za to nie zapłaci. Wiem, że mamy umowę, ale musi pan zapłacić. Dobra, dobra, dobra. Masz za darmo. Uciekam.
Co to miało być? Nie, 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 nie. Nie, nie, nie. To on, to on, tak, to on. To on to wszystko zrobił, to on. Te petardy. To on zabrał mojego kolegę. To on. Nie, nie, nie. To jest wszystko ma sens. Coś tu nie gra. Wszystko nie gra. Nie. Dobra, muszę się ukryć, bo zaraz tu idzie.